6 grudnia 2025 roku w Lubinie rozegrano ostatni tegoroczny mecz Widzewa. Niestety, mimo dużych nadziei, po dwóch naprawdę przyzwoitych spotkaniach z Pogonią i Piastem, łodzianie nie zakończyli roku w dobrych nastrojach. Mecz, który miał być potwierdzeniem formy i stabilizacji, skończył się porażką i to w sposób, który kibice znają aż za dobrze.
Chciałbym wspomnieć, że prawie 95% osób oglądających ten film jeszcze nie subskrybuje kanału. Serdecznie zapraszam do zrobienia tego, ponieważ niezwykle nam to pomoże w rozwoju. Ja już nie przeszkadzam, miłego.
Widzew zaczął bardzo dobrze. Przez większą część spotkania kontrolował grę, a plan był realizowany poprawnie. Pierwszą bramkę zdobył Sebastian Bergier, trafiając do szatni w piątej minucie doliczonego czasu pierwszej połowy. Przy tym golu świetną asystę zanotował Marcel Krajewski, który niedawno wrócił do składu po kontuzji i od razu pokazał swoją jakość. Niestety w drugiej połowie wszystko posypało się w dobrze znanym nam stylu. Podczas prowadzenia 0-1 defensywa Widzewa kompletnie się pogubiła. Jak to trafnie skomentował Paweł Drogoszcz, obrońcy chyba zapomnieli, że nie są na obozie piłkarskim w Ciechocinku. W zaledwie 9 minut Widzew stracił dwie bramki, które odwróciły losy meczu. Katami łódzkiej drużyny zostali Leonardo Rocha i Jesus Diaz. Najpierw w 86 minucie Rocha zamienił strzał głową na bramkę. Choć sytuacja wyglądała na trudną, to ogromne pretensje można mieć do Macieja Kikolskiego, który nawet nie zareagował na lecącą piłkę. 9 minut później, po stałym fragmencie gry Zagłębia, piłka trafia na 12 metr do Diaza, a ten huknął przepotężnym półwolejem w kierunku dalszego słupka, nie dając bramkarzowi żadnych szans.
Jeszcze jedna rzecz. Jako iż zbliża się świąteczna przerwa, a na kanale nie będą pojawiały się analizy z meczy, zapraszam do pisania propozycji na film, a komentarz z największą liczbą polubień zostanie zrealizowany. Mamy zaplanowane parę materiałów, a więc nie wybierzemy takich filmów jak na przykład. Także zapraszam do pisania komentarzy i miłego oglądania.
Choć statystycznie mecz wyglądał na dość wyrównany, a Widzew miał nawet więcej okazji, to gospodarze wykazali się dużo większą skutecznością, elementem, którego łodzianom brakuje już od wielu tygodni. Wystarczy wspomnieć niewykorzystane sytuacje choćby z meczu z Pogonią. Widzew w tym spotkaniu otrzymało 6 żółtych kartek, a najbardziej pamiętny okazał się faul Bergiera, który w niezamierzony sposób trafił piętą w głowę Filipa Kocaby, czym skończył dla niego spotkanie. Pomocnik Zagłębia trafił po meczu do szpitala z rozciętym łukiem brwiowym. Mimo to sam Bergier miał dziś kilka dobrych okazji. Najbardziej wyróżniła się akcja z 70. minuty, kiedy bramkarz Zagłębia musiał naprawdę mocno się wyciągnąć, by uratować swój zespół przed stratą gola. Dobry występ zanotował również Julian Shehu, który w 59. minucie oddał efektowny strzał minimalnie nad poprzeczką. Niestety w końcówce musiał opuścić boisko z powodu lekkiego urazu. Na plus można zaliczyć też wejście Mariusza Fornalczyka, który po raz kolejny obił poprzeczkę i był bardzo blisko zdobycia pierwszego gola w barwach Widzewa. Dobrze wyglądał także wspomniany wcześniej Marcel Krajewski, który oprócz asysty zagrał solidny, odpowiedzialny mecz. Poza tymi zawodnikami trudno doszukać się większych pozytywów.
Znów, tak jak w spotkaniach z Legią czy Lechią, Widzew traci bramki w końcówce, co staje się już niepokojącą regułą. Kibice, którzy mimo zakazu pojawili się dziś w Lubinie, mogą jedynie liczyć na to, że w zimowej przerwie ten element zostanie w końcu przepracowany i poprawiony. Warto tu jeszcze dodać, że zawodnikiem meczu wybrano Tomasza Makowskiego, a Widzew ma jeszcze realną szansę zakończyć rok w strefie spadkowej, ponieważ wszystkie drużyny znajdujące się pod łódzkim zespołem w momencie nagrywania tego filmu mają jeszcze przynajmniej jedno spotkanie do rozegrania. Nadzieje na lepsze zakończenie rundy były naprawdę duże, ale rzeczywistość po raz kolejny okazała się brutalna. Już 10 grudnia odbędzie się losowanie par 1/4 finału Pucharu Polski, więc wyczekujcie odcinka na ten temat, a także podsumowania całej rundy jesiennej Widzewa. A na dziś to wszystko. Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza. Do usłyszenia.